Skoro tak, to chyba teraz moja kolej. To, od czego myślę, chciałbym zacząć, to jest to, że mam wrażenie, że tutaj w całej tej opowieści jakoś mitologizujemy, znaczy w całej tej rozmowie mitologizujemy główny nurt. To znaczy, że ustawiamy główny nurt jako główny nurt, który tutaj jakoś utożsamiamy z Gazetą Wyborczą czy z salonem, ustawiamy jako punkt centralny naszych rozważań. Tymczasem tutaj, odnosząc się trochę do końcówki wypowiedzi kolegi, jest chyba tak, i tak bym próbował iść tą drogą, że skoro żyjemy, znaczy przyjąłbym to, że żyjemy w czasie, który jest postpolityczny, postmodernistyczny i z tego by wynikało, że literatura nie jest już tylko literaturą głównego nurtu, tak? Że mówiąc o literaturze trzeciej RP, nie możemy mówić cały czas o uznanych tak, nagrodą Nike, mówiąc bardzo, bardzo ogólnie, pisarzach takich jak Masłowska czy Stasiuk, ale też musimy wspomnieć o Dukaju, Sapkowskim czy Rymkiewiczu. Sformułowanie trzecia RP nie powinno być sformułowaniem, które wyłączy nam, które wyłączy nam z tego grona całego pisarstwa współczesnej Polski tylko i wyłącznie pisarzy salonowych. I teraz w związku z tym warto by się było chyba zająć tym, jaki temat podejmuje w ogóle, znaczy teza w ogóle, którą dzisiaj dyskutujemy, przypomnę, brzmi, że literatura trzeciej RP nie zostanie zapamiętana. W takim razie warto by się było zapytać, to pytanie kieruję gdzieś tam do pana, o to, jaki jest przepis na to, żeby literatura w ogóle została zapamiętana. Czy taki przepis istnieje? A czy jeżeli nie, to w takim razie jakim cudem możemy o tym wyrokować z dzisiejszej perspektywy, w momencie, w którym jeszcze jakby nie mamy pojęcia, jakimi kategoriami będą opisywać nas potomni, jakimi kategoriami będą omawiać polską literaturę nam współczesną.
Bo to, że mam wrażenie, że jakby taka tematyka, która, no nie wiem, to wysnułem po lekturze pana tekstów, że taka tematyka, która jakby ratowałaby pisarza, jest tematyką narodową. No i tutaj no, mamy współczesnych pisarzy podejmujących tematykę narodową, to po pierwsze, ale tutaj od razu pytanie, czy oni z tej okazji zostaną zapamiętani, a co więcej przeczytani, czy nie będzie trochę tak jak ze wspomnianym już ze mną Jackiem Dukajem. Jacek Dukaj jest pisarzem, który niezmiernie rzadko urządza spotkania autorskie i taka okazja nadarzyła się z okazji promocji książki Wroniec, dosłownie raz, z tym, że no też było tak, że była to promocja organizowana przez Narodowe Centrum Kultury i IPN. No i siedzi pan Jacek Dukaj, szczęśliwie tuż przed tym spotkaniem się z niego wycofał. Odbyło się w związku z tym takie kuriozum jak spotkanie autorskie bez autora. I teraz dlaczego się wycofał? Ponieważ zrozumiał, że nie został przeczytany. Ponieważ okazało się, że pan z IPN, już nie pamiętam jego nazwiska, ale wychwalał książkę Wroniec pod niebiosa jako podejmującą ważną tematykę stanu wojennego i bardzo trafnie tłumaczącą ją młodym ludziom w konwencji bajkowej. No i ta tematyka wystarczyła, żeby on tę skądinąd świetną książkę podnosił do niesamowicie wysokiej rangi, nadawał jej niesamowicie wysoką rangę. Niemniej jednak po jakimś celnym pytaniu z publiczności pan się rzeczywiście musiał grubo tłumaczyć z tego, że on tej książki nie przeczytał. W związku z tym pytanie, czy w związku z tym ta tematyka jest czymś, co zapewni nieśmiertelność, bo ja osobiście śmiem wątpić. No i może w takim razie to jest trochę tak, że w czasie PRL-u jak posługując się trochę tym, co pisał Jacek Kaczmarski w Zbroi, ten pancerz pamięci, jakim była historia czy tradycja, był nam potrzebny. Że teraz być może ten pancerz pamięci należałoby Należałoby odłożyć, skoro większość z nas nie widzi, ludzi z mojego pokolenia nie widzi takiego realnego zagrożenia tym, że zaraz tutaj wraży miecz, czy też znowu cytując Kaczmarskiego, bojowy gaz może nam wyraźnie zaszkodzić. Może w takim razie ta zbroja nie jest nam potrzebna i to nie nią będziemy, a w zasadzie nasi potomni będą definiować nasze czasy. Być może w związku z tym literatura, która tak naprawdę pozostanie jako literatura wartościowa, będzie taka, która ponad tematyką narodową będzie odnosić się do osobistych doświadczeń.